Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku. U mnie jest godzina dwudziesta pierwsza czterdzieści trzy. Na załączonym obrazku macie mój posiłek przedtreningowy. Są tutaj dwie buły białkowe z Biedronki. Te bułki są posmarowane takim serkiem, to jest serek na bazie skyra. Jeżeli chodzi o jego makro, no to nie do końca są jakby takie akceptowalne, ale jeżeli chodzi o takie tematy, coś do posmarowania bułek, to jest naprawdę spoko. To ma dziewięć gramów tłuszczu na dziesięć gramów białka na sto. Ja na te bułki użyłem coś koło dwudziestu gramów. Na tych bułkach mam jeszcze sałatę, całe opakowanie szynki, szynka taka i oczywiście do tego dochodzą jeszcze trzy jajka. Cały ten posiłek to osiemset dziewięćdziesiąt trzy kalorie, z czego trzydzieści siedem tłuszcze, pięćdziesiąt dwa węglowodany i siedemdziesiąt sześć gramów białka. Dodatkowo przed treningiem opróżnię taką butelkę Nestea. Już zacząłem. Ja biorę się za jedzenie i widzimy się. Moi drodzy, pojawił się u mnie problem natury logicznej, z tego względu, że wczoraj miałem barki. To te barki no, raczej nie zdążyły się zregenerować. No i teraz miałem, jakby miałem rozgrzewkę i bardzo mocno czuję przód barków przy jakimkolwiek ruchu wyciskającym. Także dzisiejszy trening będzie troszeczkę inny. Nie zrobię żadnego ćwiczenia z planu, tak żeby dać odpocząć barkom. Z tego względu, że nie chodzi o to, żeby zajeżdżać się na treningu, tylko żeby dać sobie jak najwięcej czasu na regenerację, a w moim przypadku tej regeneracji nie było. Niestety dwadzieścia cztery godziny nie wystarczyły, także spompujemy klatę w jakiś inny sposób. No i wyciągniemy wnioski na przyszłość, że warto trzymać się planu i robić zgodnie z tym, jak powinno to wyglądać. U mnie to wygląda w ten sposób, że mam, e, powinienem mieć plecy, klata, łapy, barki, po barkach plecy. I wtedy, jak przychodzi dzień klaty, to czuję się zregenerowany, nie czuję, nie czuję barków, mogę wyciskać. Z piątku na sobotę zmieniłem sobie klatę z plecami i dzisiaj wylądowałem w takim punkcie, jakim jestem teraz, że muszę kombinować, ale tak jak mówię, nie ma to większego znaczenia. Na pewno pompa dzisiaj na treningu będzie osiągnięta.
U.
Jedno, co dzisiaj trzeba przyznać, to trening nie poszedł tak, jak powinien. Tak jak wam, tak jak wam mówiłem na treningu, no czuję te barki trochę. Jakby to nie jest taki ból, że coś sobie naciągnąłem, że coś mi tutaj weszło w te barki, to nic z tego, ale dwadzieścia cztery godziny regeneracji, no jakby nie jest wystarczająca, nie? Także muszę się z tym pogodzić. Wolę zrobić sobie jeden krok w tył. Nawet, nawet to nie jest jeden krok, pół kroku w tył. Nie zrobić takiego treningu, wiecie, na sto procent według planu, tylko wykorzystać tę sytuację i popróbować sobie ćwiczenia, które chciałem zaimplementować do nowego planu. Już na pewno wiem, które będą w tym planie, a które wyrzucę, bo przekonałem się właśnie, że są one beznadziejne. No, także były cztery ćwiczenia po trzy serie, także niewiele mniej niż, niż na normalnym treningu. E, tylko że po prostu nawet nie zbliżyłem się do upadku mięśniowego. E, nie chciałem e, jakby nadruszyć tych barków, bo wiadomo, że jakby da się odizolować e, klatę od barków, ale nie chciałbym po prostu przez przypadek ich gdzieś tam naciągnąć. Także dmucham na, dmucham na zimne, nic mi się nie stanie, jak ten jeden trening będzie taki, wiecie, na pięćdziesiąt procent, a może to nawet poprawi moją regenerację. Któż to wie. Jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to tak naprawdę to wszystko. Bardzo Wam dziękuję za to, że byliście dzisiaj ze mną. Dzisiaj taki troszeczkę słabszy odcinek. Ja mam takie wrażenie, że mógłbym dać troszeczkę więcej z siebie, ale zacząłem późno na treningu z barkami, tak jak Wam mówiłem, no jakby nie chcę ryzykować, ale dzień zaliczam sobie, odhaczam sobie w dzienniczku i mam nadzieję, że już jutro będzie trochę lepiej. Bardzo Wam dziękuję za to, że byliście i do zobaczenia.